The approach was exactly what you needed to do.
Yes. To niesamowite uczucie, wygrywamy Rajd Safari po raz drugi, najtrudniejszą rundę w kalendarzu. Jestem dumny z całego zespołu. Myślę, że ciężką pracą zasłużyliśmy na ten sukces. To nie było łatwe, choć tak się wydawało. Mamy dużą przewagę na mecie, ale trzeba było dobrze i psychicznie, i taktycznie rozegrać się ten rajd. Myślę, że ten plan został wykonany w 100%. Cieszę się, teraz mamy troszkę wolnego, ale przez ten czas będziemy musieli się przygotować do kolejnych rund i tam oczywiście walczyć. Walczyć z bardzo mocną konkurencją. Cieszę się, że wracam do domu, bo przez ostatnie kilka miesięcy byłem tylko kilka dni w domu, więc też mi się należy. Dzięki, że byliście z nami. Śledźcie moje social media, bo tam wkrótce więcej o wyprawie maluchów, wielkiej wyprawie maluchów. Pojedziemy do Monte Carlo w szczytnym celu. Ja pojadę razem ze swoją małżonką, więc też fajnie. Zobaczymy, ile razy się pokłócimy.
It's the second year in a row that they've won this category.
And definitely, as we indicated, the one.
All right, and here we are with the champagne.
Zapraszam na odcinek specjalny. Sporty motorowe w każdy piątek o 17:00. Do usłyszenia. Karol Ferenc.